Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam się z Wami na kanale Jolki Trzy Dobre Światy w piątek 26 września. Kochani, piątek, już łapiemy powoli oddech i będzie nam w tym oddechu pomagał trygon w znakach wodnych, na który składa się Jowisz, który jest w raku oczywiście, Księżyc, który przemierza Skorpiona, jak również Saturn, który jest w rybach. Moi kochani, ten trygon, jak już mówiłam, to jest aspekt, który możemy wykorzystać, wziąć z niego co najlepsze, kiedy go zauważymy, że jest taka możliwość, tak? Jest informacja, idziemy po list, jest powiadomienie w skrzynce, tak? Ale musimy pójść. Więc to jest ten wysiłek niewielki, który musimy zrobić, aby ten aspekt wykorzystać, czyli go zauważyć. I ten aspekt wprowadzi trochę takiego oddechu przy tych energiach, które są takie trudne na niebie. Będzie pomagał poczuć się bezpieczniej w tych wszystkich zawirowaniach, które teraz mamy na planecie Ziemia, w tych wydarzeniach, które pędzą tak szybko. Dla niektórych to jest przerażające, a zwłaszcza dla tych, którzy nie lubią zmian. I jakie pytanie nam towarzyszy? Dzisiejsza energia dnia to jest 8. 8, tu w dniu mamy 26. Pamiętacie, o 26 mówiłam, że jest to karma, którą dusza bierze sama, karma ciała, tak? Wszystkiego, co jest związane z ciałem, na plusie, na minusie. I dzisiejszy dzień oczywiście zachęca, aby nie forsować się, więc bądźmy dla siebie wyrozumiali, delikatni. Nie, zaraz jak wrócimy z pracy, nie wpadajmy w ten wir, o, może dziś jeszcze posprzątam. Pozwólmy sobie na ten oddech, na to docenienie siebie, utulenie siebie. A dzisiaj karta Prawdy duszy, naszej samoświadomości zadaje nam pytanie, moi kochani, już mi się oczywiście zdążyło <laughs> wyłączyć. Czego najbardziej boję się utracić? Czego najbardziej boję się utracić? W miarę jak rośniemy, zmieniamy się i przekształcamy nasze życie, wymaga to od nas porzucenia czegoś, co było, aby zrobić miejsce na to, co będzie. Gdybyś miał dzisiaj wykonać wielki skok, czy bałbyś się utraty miłości, bezpieczeństwa lub przynależności? A co jeśli to byłoby wielkie, tłuste kłamstwo? A co jeśli nie można stracić żadnej z tych rzeczy, ponieważ masz moc, aby dać sobie wszystko, czego potrzebujesz? Co dzisiaj możemy zrobić? Możemy nazwać ten strach i spojrzeć na najgorszy scenariusz. Znajdź rozwiązanie. Odzyskaj swoją moc, będąc pewnym tego, kim jesteś i dokąd zmierzasz. Jaką mantrę ta karta dzisiaj proponuje? Idę naprzód, wiedząc, że jestem potężny ponad miarę, jestem kochany, jestem bezpieczny i przynależę do Boga, tak? Jestem dzieckiem Bożym. Moi kochani, piękna energia, niełatwa energia, bo boimy się utracić tego, do czego jesteśmy przywiązani. Bardzo się przywiązujemy do miejsc, do ludzi, do rzeczy. Bardzo silnie czwórki to mają. Są mega przywiązane nawet do swojego miejsca. Tam, gdzie jest silna energia czwórki, to do swojego miejsca ulubionego, fotela, w którym siedzi, do kubeczka, ma być niedotykany, odłożony na swoje miejsce. Także wiele takich przywiązań w sobie nosimy do ubrań, już nam nie służą, ale my po prostu mamy problem się z nimi rozstać. Oczywiście nie we wszystkich ta energia pracuje, bo są osoby, które łatwo żegnają się z tym, co im już nie służy. Potrafią to bez problemu oddać, aby służyło innym albo się tego po prostu pozbyć. 8 mieczy odwróconych. Bardzo jesteśmy też przywiązani właśnie do swoich przekonań, do tego, co nas więzi, ale dziś mamy energię odpuszczenia. Ten właśnie Saturn, nie Saturn, tylko Mars, który przemierza przez Skorpiona, Moi drodzy, on właśnie po to zagląda głębiej, aby odnaleźć swoją moc w słabości. A tutaj jest energia, ja lubię, jak te karty trudniejsze są odwrócone, bo one mówią o energii, która nas wyzwala właśnie z ograniczeń. Osiem mieczy jest to energia Jowisza w Bliźniętach. Jowisz nie lubi być w Bliźniętach. On według astrologii zachodniej jest w upadku, bo jest Bliźnięta i Jowisz są do siebie w opozycji, więc jest w domu logiki, a Jowisz to jest ta ekspansja, nie trzymanie się tego, co blisko. Więc moi kochani, tutaj jest wyzwolenie się z tego krótkowzrocznego myślenia, z tych filmów wszystkich, które żeśmy sobie w głowie zrobili. Spoglądam tu, jaką energię mamy w tle czytania. Jest to rycerz buław, to jest skorpion i strzelec, czyli właśnie takie wyruszenie, aby właśnie osiągnąć tą ekspansję, zdobyć nową wiedzę, zdobyć nowe doświadczenie. Ogień jest o działaniu, a tutaj w mieczach mamy energię powietrza, naszych myśli, tego, w co wierzymy, za jaką myślą podążamy, czym się karmimy. I tutaj jest w tej energii powiedzenie sobie stop. Ja wychodzę z tej iluzji ograniczeń. Ja dzisiaj zaglądam, czego boję się utracić i zostawiam tą iluzję, bo wszystko mam w sobie, czego potrzebuję. Pamiętacie? A co jeśli to byłoby wielkie, tłuste kłamstwo, że cokolwiek możesz utracić? A ten piękny trygon wodny dzisiaj da nam to poczucie zatrzymania, stabilności, ukojenia i zechciejmy z tego aspektu dzisiaj, moi kochani, skorzystać. Co chcą nam podpowiedzieć Karty anielskie. 26, moi kochani, tutaj jest energia tej karty, tej wibracji pokazuje nam, dotyka czegoś takiego, że jest umiejętność realnej oceny rzeczywistości, realnej właśnie, wyjścia z tej prostej ósemki mieczy, z tej iluzji. Popatrzcie się, jest to 8 mieczy. 26 daje 8. Wibracja dnia uniwersalna to jest 8. Więc tutaj oceńmy właśnie, bo jest ta energia w dniu tej realnej oceny sytuacji, tego odwrócenia się od tego, co nam nie służy. Tu niedawno żeśmy mieli ósemkę kielichów, odejście od trudnych emocji, a teraz odchodzimy od tych myśli nabudowanych na podstawie fałszywych przekonań. Ale w energii negatywnej jest to impulsywność, jest to przekraczanie swoich, synchroniczność, wypadła, już ją biorę, takich swoich możliwości, gdzie możemy narażać, kochani, swoje ciało. Więc dlatego ta energia też jest związana z problemami zdrowotnymi. Badajmy znaki, zobaczmy, co wszechświat do nas mówi, jak nam podpowiada. W naszym niezwykłym wszechświecie nie istnieje coś takiego jak przypadek. Zbiegi okoliczności, tak zwane przypadki są starannie planowane przez pomagające ci anioły, byś mógł rozpoznać w nich działanie ducha. Ciesz się, gdy je dostrzeżesz. To wiadomość przekazywana przez anioły, by upewnić cię, że jesteś na właściwej drodze. Zacznij oczekiwać i wypatrywać zdarzeń synchronicznych. Uświadom sobie, że za każdym z nich kryje się jakiś boski zamysł, więc rozważ, jaką naukę bądź wiadomość ze sobą niosą. Wydarzenia synchroniczne mają ci także przypomnieć, że wszystko wydarza się we właściwym, ustalonym przez Boga czasie. Afirmacja: wszystko zdarza się we właściwym czasie i życzę Wam, kochani, aby dzisiejszy dzień przyniósł to uwolnienie, abyśmy dostrzegli ten piękny aspekt trygonu między Księżycem i Jowiszem, który lubi powiększyć, podświetlić i niech podświetli to, co dobre, co nam daje ukojenie, jak i Saturnem, który mówi o odpowiedzialności za nasze uczucia, za nasze wybory, jest w rybach. I kochani, wykorzystajmy tą energię dzisiejszego dnia, aby zobaczyć, Czego najbardziej boję się utracić? I zobaczmy w tym wszystkim, że to jest iluzja, że to może być tym kłamstwem, bo to wszystko w sobie mamy. Wystarczy sobie przypomnieć. To jest mój kochany przyjaciel, Kosmuś, tak ma na imię mój pies, Kosmuś, tak? No i domaga się tu mojej uwagi. Dziękuję Wam za dziś. Kto nie subskrybuje, a jest Wam ze mną po drodze, proszę zasubskrybujcie kanał, <laughs> zostawcie łapkę w górę i dajcie znać, jak z Wami to wszystko rezonuje, współgra, jak Wam się ze mną podąża. Odkrywanie ścieżek naszego życia. Jak się z Wami, <laughs> Wam ze mną idzie tą drogą poznania. Dziękuję. Pozdrawiam serdecznie. Tulę Was do serca. Pa.